I am really enjoying my short holiday w Fiji. Podoba mi się tutaj we Fiji. Odpocznę trochę, bo nigdy nigdzie nie byłam. A teraz udało mi się przyjechać z całą rodziną. I never went anywhere because of my work and other things, but now I am really, really enjoying.
Get it, get it, get it, get it.
Ah! Vali! Vali's got the ball! Ball, Vali!
Do you want her hat off or is it too annoying for her if she keeps it on?
Oh, she doesn't want to keep her hat because it's wet.
Birdie, birdie, birdie.
And we going for dinner again. Idziemy znowu na kolację. We only eating and playing, having fun. My tylko jemy i się bawimy. But when time will come to go back home, everything will be back to the routine, to normal. Ale jak się wróci do domu, to wszystko wróci do normy.
Okay, going back to room. Wracam z powrotem do pokoju. My daughter is already in the room. We just had dinner. The others still downstairs. Córka jedna już w pokoju. Mieliśmy kolację. Tamci już się zbierają, reszta też idą do pokoju. But I can tell you, food is so expensive. I can't believe it. Jedzenie jest strasznie drogie, bardzo drogie. Dinner I have signed and I will pay before we will go home. $174. Kolacja 174 dolary. Breakfast, it's for free included with the hotel, with accommodation. Lunch usually I don't eat, so it's so expensive. Śniadanie jest za darmo, tak z hotelem mówiłam. Obiadu nie jem, ale kolację trzeba zjeść. Bardzo droga. I jak będę szła, most of the time I pay daily. I go to the desk and I just tell them room number and I pay straight away. Normalnie, zwyczajnie to płacę, a codziennie idę do biurka do nich i podaję numer swojego pokoju i płacę na bieżąco. Bardzo drogo. I just can't believe it how expensive it is. And I'll never eat for $170, $74 for dinner. How much you have to eat? Ile można zjeść za 174 dolary? I am at my door. No, doszłam do drzwi, otwieram i idziemy do spania. Bałagan. Everybody going to their own beds. Mess everywhere. My daughter already relaxing. Córka od razu już leży w łóżku. Ja też mieliśmy dosyć długi dzień. I'll see everybody tomorrow. Zobaczymy się znowu jutro.